Aż cię nagram, mały skurwysynku.
A potem usunę.
<coughs> Syn coś mówił, że się nie da przegrać i co? Łyso?
Się do.
Oni już ping-ponga by na siedem jeden przegrali, na siedem zero.
Wejdę wychylić. Posuń się.
Wejdę, wyjdź, no.
Co?
Krzysztof Welde.
Wejdę, wyjdź, powiedziałeś.
Ta na pewno. No i skąd do mnie strzela, no!
Po prawo, odsuń się. Uuuu.
Awka jest tutaj.
Śnieg.
Ej, no jeszcze tu na oknach jest. Co wy?
Ty musisz mi podłazić tym swoim grubym dupskiem wszędzie. Ostatni minus pięćdziesiąt i byłby ace, gdyby nie ojciec na tej kurwa oknach. Wszędzie.
Aj.
Strzelam w prawo, dupa ojca. Strzelam w lewo, dupa ojca. Jak?
<laughs> Szeroki stary.
Last Windows.
La vida loca.
Kurwa no. Jeszcze kliknąłem pulpit i teraz będzie powtórka zjebana.
Stary panora...
Take A V P, take A V P.
Kurwa ma.
<laughs> Stary panoramiczny.
Rob.
Wszędzie dupa starego.
Ej,
Otwieram lodówkę, dupa starego.
Awka.
Synek nie chce kupić, bo synek nie ogarnie. Spokojnie, nie straj gruby żarem. Tak.
Kucnął, rzucić, rzuć mu, kucnął.
Ja pierdolę.
Ale oni się teraz tam wyjebali pięknie.
<laughs>
Ojej.
No, synek, nie mogę wcześniej.
No i tu nie chodzą, co za dziwaki.
O, jeszcze jeden idzie z P dziewięćdziesiąt. O, z kałachą już teraz. Gruby, pamiętaj o smoku.
Ja, ja.
Awka celuje, uważaj.
No, zapraszam.
Ha. Pomóż synkowi.
Po prawo jest, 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 po prawo jest.
Padł.
Ma go?
O, padł. Powiedz mi, gruby.
Matka rzuca jej smoka zaraz.
A, bo już nic mi nie mów.
Kurde, mam smoka na idzie.
Jest, był na tu.
Gdzie był?
Jest, był na tu.
Był na tubie?
Był natury. <laughs>
O, sorry.